Przepraszam, ale były korki na lotnisku i mój Uber się spóźnił. Pięć. Pięć co? 5 minut się spóźniłeś. 5 minut to wcale nie jest tak długo. Nie przeginaj nawet. Nie będę ci mówił, ile ta firma straci przez twoje spóźnienie. Ty jesteś ten z Unii. Unii, tak, z Unii. Nie przerywaj mi. Dobra, zacznijmy. Dzisiaj moim gościem jest Adrian Kurek, przewodniczący Rady Europejskiej, który opowie nam o Unii i o rzeczach z nią związanych. Dobrze, więc powiedz ty mi, co to ta Unia? Po co to w ogóle? Więc ogólnym celem UE jest utworzenie Unii Gospodarczej, Monetarnej i Politycznej oraz wprowadzenie wspólnego obywatelstwa wśród państw zrzeszających. A których państw? Wymienić? Mhm. Także członkami Unii jest kolejno Austria, Belgia, Bułgaria, Cypr, Czechy, Dania, Estonia, Finlandia, Francja, Grecja, Hiszpania, Holandia, Irlandia, Litwa.
Nie.
Co?
No, te państwa nawet nie leżą w Europie.
To jest mapa Afryki. Nieźle to przygotowałeś.
Dobra, co my tu... Polska jest w Unii.
Ta, no.
Od kiedy?
Polska jest członkiem Unii Europejskiej od 1 maja 2004 roku na mocy traktatu akcesyjnego podpisanego 16 kwietnia 2003 roku.
Nie musiałeś to sprawdzić?
Nie. Odpisywałem mamie.
Czyli Polska jest w Unii, tak?
Tak.
To jakie korzyści z tego mamy?
Przede wszystkim rozwój gospodarki. Jestem przekonany, że ta firma powstała z dofinansowania unijnego.
Możliwe, nie wiem, ja to ogarniam.
No, tak czy siak, każdy nowy biznes czy projekt może ubiegać o dotacje unijne, które sięgają nawet 70% wysokości kosztów. Z innych korzyści możliwość swobodnego poruszania się po obszarze Unii bez kontroli granicznej, co daje łatwą naukę czy pracę za granicą. No także wsparcie w przypadku wojny i ogólny pokój na kontynencie.
<laughs> Naprawdę mam to powiedzieć?
Tak, trzymaj się scenariusza.
Czaisz, ja tu mam... Czyli rozumiem, że Unia nie ma żadnych wad i jest najlepsza. I to ma być moja opinia niby?
Po prostu mów, co masz tam napisane.
Nie, nie kupuję tego w ogóle. Do pogadania mamy. Dobra. Nie. Dobra. A jakie są wady Unii?
Nie ma.
Nieważne. Jakie wymogi trzeba spełnić, aby móc dołączyć do UE?
Więc jest to bardzo skomplikowany proces, trwający wiele lat, który wymaga często zmian w konstytucji danego państwa. Członkiem Unii Europejskiej może zostać tylko wolne, niepodległe, demokratyczne państwo europejskie, przepraszam, przestrzegające prawa międzynarodowego, o rozwiniętej gospodarce rynkowej, zdolne do konkurowania na jednolitym, wspólnym rynku wewnętrznym.
A Brexit? Możesz nam wytłumaczyć, co to?
A, Brexit. To proces opuszczenia przez Wielką Brytanię struktur Unii Europejskiej.
Nie podobało im się.
Najwyraźniej. Główną przyczyną były koszta oraz chęć zmniejszenia migracji. Jak tłumaczyli, uchodźcy lub imigranci zarobkowi mieli zabierać im pracę.
Czyli nie taka fajna ta cała Unia Europejska.
No, jest przede wszystkim ułatwieniem. Pod względem podróżowania, pracy, wymiany kulturowej czy nauki. No co?
Nie, nic. Skończyły mi się już pytania. Chcesz coś powiedzieć?
Tak, dziękuję. Życie jest krótkie. Nie warto jest więc odkładać marzeń na dalszy plan. Nie warto jest czekać. Nigdy nie ma dobrego momentu. Na odejście z etatu i na urodziny dziecka nigdy nie ma dobrego...
Nie, dobra, żartowałem. Możesz iść.
A za tydzień naszym gościem będzie dr Adrian Kurek, który opowie nam, dlaczego nie powinniśmy się szczepić. Rurku!